Czas leci, przed nami półmetek sezonu. Bayern w ramach siedemnastej kolejki będzie mierzyć się z drużyną Hoffenheim. Cześć, ja mam na imię Bartek, wy oglądacie serię Mia san Bayern, to jest kanał Bramkostrzelni. Serdecznie zapraszam. No, Bawarczycy w dobrym nastroju przystępują do dzisiejszego spotkania. Komplet trzech punktów zdobyty na wyjeździe na stadionie Borussii Mönchengladbach. Mecz pod kontrolą Bayernu, ale z problemami, bo to przeważanie, jeżeli chodzi o posiadanie piłki czy kreowanie sobie dogodnych sytuacji, nie przełożyło się ostatecznie na bramki. Jedyną z rzutu karnego zdobył Harry Kane. Trzeba też dodać, że Bayern w tym meczu mierzył się bez swoich podstawowych zawodników, takich jak chociażby najlepszy w tym momencie Jamal Musiala, czy na obronie Dayot Upamecano. Ale tak to wyglądało w sobotę. Mecz ten za nami. Dzisiejsze spotkanie w ramach siedemnastej kolejki Bundesligi, oficjalnie ostatnie w pierwszej połowie sezonu. Przeciwnikiem będzie drużyna Wieśniaków. Ten mecz rozgrywany dziś na Allianz Arenie o godzinie dwudziestej trzydzieści. No i cóż, jaka jest wykładnia tego spotkania? Trzeba wygrać, bo oczywiście, jak możecie dobrze sobie wyobrazić, depczący nam po piętach Bayer Leverkusen wygrał swoje, wczorajsze swoje spotkanie skromnie, bo jeden do zera, ale dzięki temu ma trzydzieści osiem punktów, o oczko mniej niż liderujący Bayern. No, co prawda porażka w dzisiejszym spotkaniu nie zmieniłaby układów, jeżeli chodzi o pozycję lidera, ale sprawiłaby, że ta korzystna przewaga czterech punktów stopniałaby tylko do jednego, więc warto by było wygrać. No i myślę, że z takim nastawieniem mogą wyjść podopieczni trenera Vincenta Kompanyego, zwłaszcza że Hoffenheim nie wygrało meczu od bodajże dwudziestego trzeciego listopada. Wtedy zwycięstwo cztery do trzech nad Lipskiem w meczu bodajże Bundesligi i to było najlepsze i ostatnie zwycięstwo Hoffenheim w ostatnim czasie. Nie liczę oczywiście meczu towarzyskiego, bo tam udało im się zwyciężyć bodajże z Augsburgiem na przełomie roku, ale jeżeli chodzi o spotkania ligowe, tutaj zawodnicy popularnych wieśniaków no, nie radzą sobie najlepiej i wyrazem tego jest chociażby ostatnia porażka z Wolfsburgiem. No cóż, my możemy spodziewać się dzisiaj dobrego meczu. Prawdopodobnie tego jeszcze potwierdzenia nie mamy, ale powinien zagrać Jamal Musiala i wtedy liczę na to, że tych okazji takich pewnych, stuprocentowych będzie dużo więcej niż w ostatnim meczu i liczę, że przekują się na bramki, zwłaszcza że ten duet Musiala-Kane bardzo dobrze radzi sobie i jest filarem formacji ofensywnej Bayernu. Do obrony wraca pauzujący za kartki w poprzednim spotkaniu Dayot Upamecano.
Także tutaj też nie powinniśmy się martwić, jeżeli chodzi o tę formację. No i cóż mogę powiedzieć? Historia, jeżeli chodzi o spotkania tych dwóch drużyn, oczywiście na korzyść Bayernu, ale warto wspomnieć, że najskuteczniejszym zawodnikiem, który grał przeciwko Bayernowi z Hoffenheim, jest Andrej Kramaric, który tych bramek strzelił osiem, w tym w zeszłym sezonie bodajże hat-tricka u siebie na stadionie, który zresztą mecz Hoffenheim wygrało cztery do dwóch, także rywala lekceważyć nie można. Co prawda trener gości w samych superlatywach wypowiadał się o Bayernie, mówiąc, że to jest w tej chwili, i zresztą zgodnie z prawdą, najlepsza drużyna w Niemczech, ale nie można lekceważyć rywali, bo Bawarczycy chociażby przekonali się o tym boleśnie w spotkaniu z Mainz. Także dzisiaj liczę na dobry mecz, pewne zwycięstwo i mam nadzieję, że Bayern pokaże, że powoli rozkręca się, jeżeli chodzi o grę w tej części, początkowej części nowego roku, zwłaszcza że przed nami kolejne spotkanie i bodajże przeciwnikiem będzie Wolfsburg, a później już faza ligowa Ligi Mistrzów, która jest no, kluczowa dla nas, jeżeli chcemy walczyć o wyjście z jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. Dzisiaj w trochę krótszej formie, bo też mamy środek tygodnia, więc nie ma tego czasu tyle, żeby się aż tak rozwodzić, ale tylko dodam, że jeżeli chodzi o takie wieści okołoklubowe, no to mamy już kolejne wypożyczenie. Arijon Ibrahimowicz, utalentowany młody napastnik Bayernu, przechodzi do Serie A. Tam najbliższy sezon spędzi w zespole Lazio Rzym. No i zespół ze, z Wiecznego Miasta zapewnił sobie klauzulę wykupu, bodajże kwotę odstępnego, która tam wynosi od sześciu do ośmiu milionów euro, o ile się nie mylę. Także takie wieści transferowe na tę chwilę. Z mojej strony to tyle, dziś krótko, ale mam nadzieję, że zwycięstwo będzie nasze i liczę na Wasze komentarze pod tym filmem. Piszcie na temat Waszych opinii odnośnie gry Bayernu, odnośnie meczu, odnośnie tej serii, co chcielibyście zobaczyć, z czym się zgadzacie, z czym nie. Ja oczywiście to wszystko czytam i Wam odpowiem na każdy z komentarzy. Zapraszam oczywiście nowych widzów do subskrybowania kanału, do oceniania. Dzięki temu jesteśmy w stanie się rozwijać. Kolejny odcinek oczywiście standardowo wtedy, kiedy jest kolejny mecz Bayernu, czyli już za kilka dni. I wtedy widzimy się po raz kolejny w serii Mia San Bayern. Ja dziś dziękuję Wam za uwagę, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia.